Kochani, mam dla Was teraz taką nietypową sytuację. Nagramy sobie filmik z głosem pacjentki w tle. Pacjentka jest osobą publiczną i nie bardzo chciałaby pokazywać. Szkoda, bo efekt jest petarda po 3 miesiącach. Robiłyśmy górne i dolne. Zgodziła się pacjentka, że ja wytnę te dolne powieki i pokażę. Miałyśmy transpozycję przepuklin tutaj z fiksacją przezskórną, że zrobiłyśmy tego policzka i pacjentka jest najbardziej zachwycona z powodu tego policzka zrobionego. Ale ona teraz nam powie, będzie tam siedzieć i powie nam i potwierdzi te wszystkie moje teorie, znaczy nie teorie, oczywiście teorie są podparte faktami i opowiadaniem pacjentów. Jak jest teraz postrzegana przez znajomych i na ulicy? Jak tam, moja droga pacjentko, jak?
Dzień dobry. Najczęściej pada pytanie, co ty robisz, że masz taką gładką skórę? I nikt nie kojarzy w ogóle zmiany, która jest jakaś taka subtelna, ale znacząca z jakimś zabiegiem na oczy, tylko właśnie, że co ja robię, że mam taką gładką skórę. To, co mnie też zaskoczyło, że zaopiekowanie się, że tak powiem, tą dolną okolicą wypełniło trochę wyżej policzek i bruzdy nosowo-wargowe się wygładziły, po prostu cała dolna część twarzy się tak ładnie uniosła ku górze, wszystko się tak ładnie wypełniło. Jedna osoba zasugerowała, że chyba zaczęłam się inaczej malować, bo tak dużo lżej i bardziej świeżo wyglądam.
Albo mówiła pani, że wysypiać, nie? Taka jesteś świeża, wyspana w ogóle.
Tak, tak, ale widzę, że ktoś się przygląda i zawsze jest pytanie, co ty robisz, ty masz taką gładką skórę.
<laughs> Słuchajcie, oczywiście jeszcze nie pracowałyśmy nad skórą, bo mamy w planach laser CO2, ale już sam po prostu plastyka górnych i dolnych i te dolne z transpozycją zrobiły swoją robotę, także bardzo dziękujemy pacjentce.
Ja bardzo dziękuję.